Cześć wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić domowy żwirek dla kota. To świetny sposób na zaoszczędzenie pieniędzy i zmniejszenie ilości odpadów. W tym filmie pokażę Wam trzy proste metody, które możecie wykorzystać do stworzenia własnego żwirku. Do dzieła! Jaki jest najlepszy żwirek dla kota? To zależy od wielu czynników, takich jak preferencje kota, budżet i troska o środowisko. Wiele popularnych żwirków jest wykonanych z materiałów syntetycznych, które nie są biodegradowalne i mogą być szkodliwe dla środowiska. Na szczęście istnieje wiele ekologicznych i niedrogich opcji, które możesz zrobić w domu. Czy można zrobić domowy żwirek dla kota? Oczywiście! Domowy żwirek dla kota jest łatwy do wykonania i może być równie skuteczny jak komercyjne opcje. Istnieje wiele różnych materiałów, których możesz użyć, w zależności od tego, co masz pod ręką i preferencji twojego kota. Domowy żwirek dla kota z makę kukurydziana. Makę kukurydziana jest niedrogim i łatwo dostępnym materiałem, który doskonale nadaje się do produkcji domowego żwirku dla kota. Jest również biodegradowalna, co czyni ja przyjazna dla środowiska opcja. Składniki: dwie szklanki maki kukurydzianej, jedna szklanka wody. Instrukcje. Wymieszaj make kukurydziana z woda w misce, a z uzyskasz gęsta paste. Rozłóż paste na blasze do pieczenia i piecz w temperaturze stu siedemdziesięciu pięciu stopni Celsjusza przez trzydzieści minut. Wyjmij z piekarnika i pozwól ostygnać. Rozdrobnij ostudzona paste na małe kawałki. Użyj domowego żwirku dla kota w kuwecie twojego pupila. Domowy żwirek dla kota z makę z manioku. Makę z manioku to kolejna świetna opcja do produkcji domowego żwirku dla kota. Jest również biodegradowalna i ma doskonałe właściwości absorpcyjne. Składniki: dwie szklanki maki z manioku, jedna druga szklanki wody. Instrukcje. Wymieszaj make z manioku z woda w misce, a z uzyskasz gęsta paste. Rozłóż paste na blasze do pieczenia i piecz w temperaturze stu siedemdziesięciu pięciu stopni Celsjusza przez dwadzieścia minut. Wyjmij z piekarnika i pozwól ostygnać. Rozdrobnij ostudzona paste na małe kawałki. Użyj domowego żwirku dla kota w kuwecie twojego pupila. Inne opcje domowego żwirku dla kota. Papierowe pelety. Papierowe pelety S A biodegradowalne i mają doskonałe właściwości absorpcyjne. Możesz je kupić w sklepach zoologicznych lub online.
Drewniane pelety. Drewniane pelety są również biodegradowalne i mają doskonałe właściwości absorpcyjne. Możesz je kupić w sklepach z artykułami dla zwierząt lub online. Słoma pszeniczna. Słoma pszeniczna jest niedroga i łatwo dostępna opcja. Jest również biodegradowalna, ale może nie być tak chłonna jak inne opcje. Pamiętaj, zawsze obserwuj swojego kota, gdy używa nowego zwirku. Jeśli twój kot ma jakiekolwiek problemy zdrowotne, skonsultuj się z weterynarzem przed użyciem domowego zwirku. Regularnie czyść kuwetę twojego kota, aby zapobiec rozprzestrzenianiu się bakterii. Domowy zwirek dla kota to świetny sposób na zaoszczędzenie pieniędzy, ochronę środowiska i zapewnienie twojemu kotu wygodnej i bezpiecznej toalety. Pszenica to świetna opcja dla domowego zwirku dla kota. Jest chłonna, niedroga i łatwa do zdobycia. Aby zrobić zwirek z pszenicy, wystarczy zmielić ja w blenderze lub młynku do kawy na drobny proszek. Następnie wsyp proszek do kuwety dla kota i gotowe. Trociny to kolejna świetna opcja dla domowego zwirku dla kota. Są chłonne, niedrogie i łatwe do zdobycia. Aby zrobić zwirek z trocin, wystarczy zebrać je z tartaku lub sklepu stolarskiego. Następnie wsyp trociny do kuwety dla kota i gotowe. Ziemia lub zwykły zwirek to również świetne opcje dla domowego zwirku dla kota. Są chłonne, niedrogie i łatwe do zdobycia. Aby zrobić zwirek z ziemi lub zwykłego zwirku, wystarczy zebrać je z ogrodu lub kupić w sklepie ogrodniczym. Następnie wsyp ziemię lub zwirek do kuwety dla kota i gotowe. Nie zaleca się używania zwirku plazowego dla kotów. Piasek może być szkodliwy dla zdrowia kota, jeśli zostanie połknięty. Ponadto piasek może być trudny do usunięcia z kuwety. Makulatura to świetna opcja dla ekologicznego zwirku dla kota. Jest chłonna, niedroga i łatwa do zdobycia. Aby zrobić zwirek z makulatury, wystarczy rozdrobnić ja na małe kawałki. Następnie wsyp makulaturę do kuwety dla kota i gotowe. Istnieje wiele różnych opcji domowego zwirku dla kota. Wybór najlepszej opcji dla Ciebie będzie zależał od Twoich indywidualnych potrzeb i preferencji. Pamiętaj, aby zawsze wybierać zwirek, który jest bezpieczny dla Twojego kota.